Cześć, z tej strony MySeba007 i jest ze mną Milicjant 4.
Cześć.
No i nagrywamy Let's Play APB. O, Reloaded. No i wóz, mój wóz, jego wóz zmienił się od czasu specjala, ale zostały mi tylko guciki. Nie mogłem się powstrzymać. No, wyłącz się!
Ja nie. Ja nie.
W filmie będzie cenzura jednak, bo ta gra może doprowadzić do białej gorączki czasami. Dobra, no to co, zaczynamy misję, no to naciskaj K. Naciśnij... No właśnie. A co do tych znaczków na dachu nie skopiowaliśmy, tylko mieliśmy ten sam pomysł. Bo na pewno pomyślałem, że ktoś skopiował. O Jezu! Wiedziałem, że to się tak kiedyś skończy. Musiało coś być. Kuźwa, ja się wywróciłem na bok i jeszcze cię wyprzedzam prawie. O, pomyliłeś się, to jest kilkaset metrów dalej. Au, o Jezu. Milicjant!
Jezus. Już się
Nie no, ta syrena mnie dobija, no. Fuck!
Przyjedź po mnie, albo nie musisz.
Nie, bo ja muszę iść do rajd, ja tak nie mogę tego zostawić. Kurde, wagon będę wyważał, ja.
Jaki znowu wagon.
No to wagon chyba będę walił.
Czy już dzisiaj walnęło?
Jeszcze nie walłem w nic.
A ja skrzynkę wal.
Ja. No ja też, ja w skrzynię na wagonie muszę walić. Tandetne, zasrane, cholerstwo, z Biedronki, zacięło się po raz kolejny. Otwórz się. O, dziękuję.
Ja jadę już do drop off.
A masz coś? O, też jesteś deliver.
O, jestem.
No ja też jestem deliver, no niestety. Oni będą na pewno nas czekać na drop-off.
Chcesz wsiąść do mojej fury?
Nie wiem, chcę się stąd jak najszybciej wydostać.
W aucie, w ciężarówie.
Stój! No ja tu mam ciężarówkę.
No ja też mam ciężarówkę.
Jedź już do tego drop-offa.
Szajba ich nie ma.
No Byłaś cholero jedna. Opozycjonistów jest dwóch i nas też dwóch. No czyli będzie niezła jadka.
Wait, what? The fuck, co?
Dobrze, że są. Czyj to wóz? <laughs> Twój.
Fuck, zginąłem!
No widzę, bo jest pick-up. Wiedziałem, że ktoś jest. O kur...
Co za broń?
No snajperkę!
Ciężarówka tamta to jest moja. Nie, nie ma snajperki.
Cii. A skąd on cię zdjął? O kur...
No właśnie.
A nie, ja go zabiłem teraz.
A?
Nie, bo mnie podjechał od tyłu. Zatrzymał się i zaczął we mnie od tyłu rąbać. Tam...
Widzisz moją furę?
Nie, ale widzę zwłoki go. Cicho, wchodzę na dach. Zdejmę.
Fuck. No niestety, jak on ma jakąś... Kurde. Ty ich od tyłu bierzesz? Nie. Nie, to sorry. What the fuck, what the fuck, what the fuck. Gdzie ty kurwa wchodzisz? Jak tyś tam na dach?
Próbuję się tam dostać. A, długo wygadać. Ja go próbuję znaleźć.
Kurwa, jak tyś tam... A, już wiem, jak tyś tam wszedł.
Dobra, czekaj, teraz cisza. Cisza na planie.
Był tam.
To dobrze.
Żul mi... Jezus, kto tu takich pieśni słucha? Ci to w aucie gra takie pieśni. Aha, tędy żeś wyszedł. Rozumiem. A nie, mnie to.
Au.
Umieszczę dwóch granatów, a nie.
Giń! O, rozwaliłem go.
Fuck, spadłem. Spadłem z samego dołu. Rozwaliłeś go?
No, ale alar jeszcze tu jest.
On jest tam w środku.
Giń!
Już rozwaliłeś?
Prawie go rozjebałem. Jest! Ty mnie postrzeliłeś?
Sorry!
O ty No kuźwa, idź po moją paczkę.
Sorry!
To jest moja paczka!
Aha!
Ty Kuźwa, już bym miał delivera, no.
Przychodź tu. Go, go, come on!
Nie pomogę.
Fucking shit, granat!
Nie chuj zabijać.
Spokojnie, już!
Yeah!
Do F. Weź, bierz ciężarówkę.
Wiedziałem, że broń to niebezpieczna zabawka w twoich rękach. Stój!
Fuck, oh god! Żul! Żul na 11, hopie! Żul na 11.
No się.
Jeszcze się nie wkurzyłem, to dobrze. Jeszcze nie rage'uję.
Fuck! Nawalaj do F, szybko!
Ała, pierdol...
No i nie było. Fuck.
Ja.
Nie no, nie chcę mi się piktakiem.
Mam jeszcze z 10 minut niecałe. Nie wiem, czy nam się uda zacząć drugą misję, czy nie.
O, ranga, widzę ci zeszła.
No, skapłeś się. Przez takie ciągłe przegrywanie to ranga spada. Jeszcze wóz Gli. <laughs> Jakiemuś facetowi, bo dostał sraczki. I wóz tak zostawił. O. Co to za broń? Putin! 4,45, dobra. Dobra. Czekaj, może gumę będę żuł. Ewentualnie wsplunę tym w mikro, w ekran. Uwaga, żuję gumę na uspokojenie! Dla wszystkich widzów żuję gumę na uspokojenie. Jakby A masz, kurwa!
Weź tego kalara zabij.
No chciałbyś! Jezu! O! Moje zwłoki! O! Jaka ciota! Gdzie go przewróciła? Teraz się drapie po łeb. <laughs> Jeszcze nie... Ja pierdzielę. Ja jeszcze nie żuję gumy na uspokojenie, spokojnie. Ja tylko jestem... Wynoś się z tej ciężarówki. Już! Odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się. No żeż kurwa. Kurwa! Zemsta będzie słodka. Uwaga, biorę gryz gumy. No już się! Będzie tak sterczyć, no. O Jezu. O!
Kuźwa, ale ja mam zeza.
No wiem. Tak, ja też.
Uwaga, biorę drugi gryz gumy. Od razu lepiej. No, muszę wziąć snajperkę. Osłaniaj tam mnie. Change. Kurwa, gdzie była ta snajperka? Nie tu! Tu jest. To NHVR. Mam snajperkę. Zaraz komuś dupę rozwalę. Aldar, masz Kurde. O ostatni strzał! Ja pierdolę. Wiedziałem, że mnie potrąci. Ale chciałem ostatni strzał i tak jeb! I skrzynką się przewraca. O ja Jezu, 2 kile, 1 asyst. No nie, no nie byli za trudni. Fajnie.
Ja też mam dwa kile.
Uwaga, biorę gumę. Ja pierdzielę. Co za draństwo. Dobra, jeszcze robimy misję. Szybko. Ewentualnie jej nie skończymy. O, szybko nawet. No, guard, tego się spodziewałem. O kurde. A! Kuźwa! Ruszyłbyś się, milicjant. Ja na sygnale jadę, poświęcam się. Kurde, nie, muszę wziąć karabin.
A ja co? Ja po kanalizacjach łażę.
Ale to już twoja sprawa.
Botki mi się przemoczyły. To wszystko przez ciebie.
Wiem, że przez ciebie.
Przyjechali.
No i mam to w dupie, szczerze mówiąc.
SPX.
Giń, chu... Kurwa.
Ej, Szymon. 07.
Gdzie Szymon? Jak to Szymon? To on?
No.
Kto? Gdzie tam Szymon 07? Żeby Szymon?
Zdradził nas. O ty. Ja tu nie widzę Szymon 07. Ty chyba ślepa jesteś. Szymon z 1, 2, 3, 4, kurwa, nie Szymon 07. Au! O kuźwa. Ta, na pewno pomoże. Jak tym go zabiję, będę pro. No, nie jestem pro, tak myślałem. Jeszcze 60 sekund i będę mógł zmienić sobie tą głupią broń. Gdzie idę? No róż dupę grubą. Już nie ma czego bronić. O reszty. Da fuck? Dobra, bomba tu była. Na hardcora. O kurde. Ja z taką pukawką to nie dam rady. O Jezu. Nie no, przegramy. Ile jeszcze żyć? Dwa życia. Nie, koniec. Wchodzi ciężka artyleria. Entec, entec.